Dzień dobry. Mamy dzisiaj taką bardzo praktyczną do zastosowania Ewangelię i bardzo syntetyczną, bardzo prosty opis tego, że Jezus uzdrawia ludzi, robi cuda i przychodzą ludzie, którzy znowu są gdzieś tam blisko Niego, kręcą się i mówią: robisz to, czy On to robi, Jezus robi to, czyli uzdrawia mocą złego ducha, Belzebuba. I ewangelista notuje, że Jezus idzie dalej i dalej uzdrawia. Mówię praktyczna, dlatego że to jest sytuacja, która się dzieje w życiu każdego i każdej z nas. Że robimy coś dobrego. Może nie uzdrawiamy wprost, ale po prostu robimy swoją robotę, przeżywamy swoje życie, jesteśmy w swoich relacjach, robimy jakieś dobro. I pojawiają się na horyzoncie ludzie, którzy mówią: nie robisz dobra, robisz zło. Z różnych powodów. Zazdroszczą, boją się. Są ludźmi, którzy nie potrafią przyjąć dobra, tego, że ktoś robi dobro, bo myśli inaczej, jest z innej paczki, z innego, nie wiem, myślenia i mówią, robisz to z mocą złego ducha. No więc oskarżają cię o najgorszą rzecz, jaką możesz zrobić. Robiąc dobro, słyszysz, że robisz zło i to jeszcze mocą samego złego ducha. Na czym polega praktyczność? Nie na tym, że zostajesz oskarżony, że zostajesz pokazany palcem i tak naprawdę zniszczona jest twoja reputacja, ale na tym, co robi Jezus. Zauważcie, że Jezus, ewangelista notuje, że Jezus idzie dalej i dalej uzdrawia w innych miasteczkach. Nie wchodzi z nimi w dialog, nie dyskutuje z nimi, nie broni się, nie udowadnia. Po prostu idzie. I to jest coś, co warto sobie wziąć na ten dzień i na całe swoje życie, że nie wchodź w dialog z ludźmi, którzy cię atakują i ci mówią, że robisz coś mocą złego ducha. To nie ma najmniejszego sensu. Nawet jeśli to są ludzie wierzący z twojego kościoła, pobożni, to nie wchodź z nimi w dialog, bo tak naprawdę szkoda twojego czasu i czasu tych, którzy czekają na to, co możesz dobrego zrobić. I Jezus pokazuje jakby, nie wiem jak to powiedzieć, zimną krew. Po prostu wie, jaka jest jego misja. Jego misją jest to, żeby, pamiętacie początek Ewangelii Łukasza, pójść do tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy Czynić ich życie lepszym, a więc on to robi, a potem po prostu idzie do przodu. Jest takie powiedzenie, psy szczekają, karawana idzie dalej. Nie chodzi o pogardę do ludzi, którzy ujadają na ciebie, żeby ich nazywać psami, ale chodzi o pewien spokój, który masz w sobie jako człowiek, który czyni dobro, mówi dobro, nie przejmujesz się tym wszystkim, co dzieje się naokoło. I to jest do zastosowania w każdej dziedzinie naszego życia. Jak wiesz, co masz robić, wiesz, że robisz dobro, to to rób. I się nie przejmuj. Po prostu dobrego wtorku wam życzę. Trzymajcie się.